Cześć moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w trzy głupie gry o Skibidi Toilet. Przetestujemy nowe produkcje. Jeżeli wy macie gry o Skibidi Toilet, to oczywiście napiszcie w komentarzu tytuł tej gry, a postaram się je wypróbować w następnych odcinkach. Zaczynamy od tego. Słuchajcie, no ta gra jest całkiem spoko. Jeżeli chodzi o postacie, są całkiem, całkiem realistyczne, powiem wam szczerze. Więc, więc nie jest tak źle. Musimy niszczyć tych chyba i dostajemy dzięki temu jakieś... O Jezu, jakie dziwne dźwięki, ty. I potem się upgrade'ujemy w różnego rodzaju inne Skibidi Toilet, jak, jak widzicie, więc całkiem spoko. E, możemy tutaj, mam nadzieję, osiągnąć jakieś tutaj... O kurde, jestem tym anielskim. <laughs> O nie, i musimy uciekać przed mocniejszymi jednostkami, jak widzicie, żeby nie zginąć. Dość ciekawe. Dobra, patrzcie, rozwijamy się tu. Dawać mi więcej tych y, postaci, tych Skibidi Toilet. Coraz więksi jesteśmy w ogóle. Jak widzicie, głośniki. Czy mogę awansować do dalszej rundy? Dość, dość fajna gierka. Ja kiedyś pamiętam, w nią jeszcze grałem. Dawno, dawno temu. Ale to y, chyba ona nie dostała żadnej aktualizacji. Oj, te czerwone na czerwono postacie zaznaczone, to one są niestety zbyt mocne, żeby ich pokonać. No, powiem wam szczerze, dobrze odwzorowane, nie? Te postacie ze Skibidi Toilet. Całkiem przyjemnie się to ogląda. O hej, co? Evolution complete, proszę bardzo. Czyli tutaj przeszliśmy poziom, możemy poziomy tu przechodzić. Hmm. No dobra, udało nam się zrobić kolejną rewolucję. Tutaj e, niestety nie mam tyle pieniędzy, żeby levelować te postacie, ale teraz jestem kamerą. Okej, człowiek piła, tego nie było w oryginale. Więc to akurat dziwne. Człowiek, co to jest? To jest jakiś dziwny głośnik. Tu teraz używają chyba jakiś taki... O, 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 musimy uważać, bo tutaj są ci przeciwnicy właśnie, którzy mogą nam, nas zaatakować i przez to będziemy mieli problem. Czekajcie, bierzemy tych. Dobra, dzięki temu awansujemy na mocniej... O, jejku, jak ich jest tutaj dużo teraz. Okej, już się bałem, że nas tutaj zjedzą. Patrzcie, jest ich... Pierwszy poziom był całkiem znośny, a tu jest teraz ich mega dużo. Nie wiem, czy będziemy w stanie... O, patrzcie, widzieliście? Już nas tu zjedli. No co za goście! Jest strasznie słabo. No, idą następnie. Nie, to będzie ciężko, słuchajcie. Ciężko to będzie przejść. O, pajęczak, dobra, dobra. Troszkę się tu rozwiniemy, mam nadzieję. Nas tu cały czas chcą atakować. Ci się tu biją.
O, bierzemy tych, tych, tych. Może się uda nam rozwinąć te postacie na tyle szybko, że, że nam nic nie, nie zrobią. No nie! Nie! Przegramy to! Kurka, ty, ej. Ciężkie to jest. Oj, możemy tutaj ulepszyć. Na przykład będziemy mieli szybszy, będziemy. To chyba szybkość jest lepsza, prawda? No, przejdźmy do następnej. No i co? Mamy kolejne, słuchajcie. Tutaj pójdziemy w to, czy nie mogę kupić tego. Kolejna gierka. Też... Jezu. Okej, tu się zapowiada strasznie dziwne rzeczy, nie? No dobra, lecimy z tym, słuchajcie. Ciekawe, czy uda mi się przejść ten poziom. Ciekawe, czy ja się obronię przed tym, tak. Tu się bronię i tu atakuję. No dość ciekawe. Mogę zwiększać potem życie. O, patrzcie, mutant toaleta. Co jest? Przegrałem, zobaczcie. <laughs> Wejdźmy do main, main menu. Czy dostałem coś? Nie, nie dostałem. Dobra, idziemy jeszcze raz. To jest bardzo ciężkie, słuchajcie, pokonywać te poziomy. Dobra, no tu tych dwóch pokonaliśmy. Jedziemy do następnych. No i dobra, pokonani, proszę bardzo. Teraz mam więcej życia, więc być może uda nam się... Jezu, co to jest? U F O toaleta. O kurde, jeden strzał i pękam. Ja cię gwiżdżę, jakie to jest ciężkie, ty, przejść ten poziom. Dobra, opa. Prze- przeszliśmy. Walczymy z nimi, dawać. Okej, poszli następni. No i teraz patrzcie, tu jest ten pająk. Ciekawe, czy uda mi się go pokonać. Ty, chyba się uda, patrzcie, cyk, przeszliśmy poziom, je, chyba, albo to nie koniec. To nie koniec chyba, nie? A nie wygraliśmy, patrzcie, sto, stówka. Możemy sobie obrażenia teraz znowu ulepszyć, to ulepszymy. Albo życie można by było, chyba to by było lepsze, prawda? Okej, od razu dostał. Patrzcie, na strzał lecą, także tyle dobrze. O jacie. O Jesus! Ile oni atakują?
O jacie. Ty, mam dwa życia punkty. Dobra, dawać, dawać, dodawać mi go. Nie, puściłem! <laughs> Ja cię gwiżdżę, ty. Ale fajna gierka, całkiem prosta, postacie są nawet e, dopasowane, patrzcie, tu jest różne levele są. Możemy też nowych agentów chyba mieć, patrzcie, a to skiny tylko. Okej. No i mamy kolejną grę, którym jest ten Toilet Run. Możemy sobie grywać tutaj. Czy ja mogę odblokować w ogóle jakieś nowe postacie? Zobaczcie. O Jezu, ale to jest mega, mega drogie, nie? Żeby to odblokować. Dobra, zagrajmy to, zobaczymy. Będziemy sobie przechodzić. I to jest takie wzorowanie się na mm, oczywiście Subway Surfer. Nie? To jest, widać, że to już jest gra wzorowana na tym. Bardzo nawet. I możemy tutaj wcielać się w różne postacie z tego, co widzę. Tak jak mówię, jeżeli macie jakieś nowe, to będziemy sobie... To, i to jest nawet, wiecie co jest ciekawe, że tutaj tę postać, którą widzimy, ona jeszcze jest z tej starszej wersji tych postaci, gdzie widać było ludzką szyję, nie? Potem to zostało zamienione na taką totalną elektronikę, kable i tak dalej. O, i, i tak dalej. Jezu, się wystraszyłem. Więc to, to jest takie nawiązanie jeszcze chyba do tych shortowych wersji. Co jest dziwne, bo teraz są typowo takie mechaniczne. Ale może tylko takie mieli postacie, nie? No i fajnie, że można odblokować jakieś kolejne, no ale jak wiecie, no to to, to jest akurat ciężka robota, bo myśmy musieli bardzo długo grać tę grę. Ale wygląda całkiem zacnie. Jeżeli macie jakieś inne gierki o Skibidi Toilet, nawet na komórkę, na telefon, to, to dawajcie. Będziemy sobie wszystkie tutaj sprawdzać. Na razie mamy te trzy posprawdzane. O! Ty, jeszcze bym tu zginął. Ale czemu nie ma w ogóle do tych... Oho! Oho! No to ładnie. Zombie policja mnie tutaj atakuje. O kurka, rozjechali mnie. No i tyle.